Korzystałem z kraników kryptowalut przez równą godzinę. Ile udało mi się zarobić? A więc dzisiaj już tak jest dość wcześnie, jest dziesiąta czterdzieści cztery, a ja jestem po godzinie klikania w kraniki. Ogólnie przepraszam Was za mój głos, jestem trochę przeziębiony, ale tak, ogólnie wynik jest bardzo ciekawy, prowadzi do bardzo fajnych wniosków i myślę, że niestety nie odpowie nam ten filmik na pytanie, czy warto ogólnie klikać w kraniki kryptowalut. A więc tak, głównych trzech bohater- głównymi trzema bohaterami dzisiejszego odcinka jest FaucetPay, CoinPayU i Faucet Crypto, ale dodatkowo korzystałem z takich stronek jak Up to Coin, GoBits, Earn Free T R X, Claim Clicks i to chyba tyle. Ale dlaczego to są główni bohaterowie? Bo po prostu z tych stronek zarobiłem najwięcej. Mam tutaj na telefonie odpalone swoje notatki z tego <laughs> odbierania kraników i ponad dziewięćdziesiąt procent uzbieranych kryptowalut w ciągu tej godziny było z Faucet Crypto, ale zaraz wytłumaczę dlaczego. Tam jakieś tam parę procent to jest CoinPayU i najmniejsza część to jest FaucetPay. Teraz dlaczego z Faucet Crypto uzbierałem najwięcej? Jest to bardzo proste, ponieważ ustaliłem sobie, że przez czterdzieści minut pierwsze będę klikał w kraniki, czyli robił tam P T C, odbierał faucety i takie tam, a następne dwadzieścia minut poświęcę na ankiety. I wyszło na to, że zrobiłem jedną z ankiet, za którą dostałem około chyba dziewięć tysięcy monet, czyli jakieś dwa tysiące satoshi. Mm, bo ogólnie w klikaniu, czyli w P T C i w faucetach, CoinPayU wyprzedził Faucet Crypto, ale no właśnie ta ankieta y, zadecydowała, że no <laughs> Faucet Crypto przynosi największe y, dochody. Y, więc tak, bez ukrywania już niczego, ja nie mam zamiaru nic przed wami ukrywać. Za chwilę jeszcze pokażę wszystkie dowody, ale na FaucetPayu zarobiłem dwadzieścia trzy satoshi za pomocą Paid to Click tutaj, jak widzicie. Za pomocą CoinPayU zarobiłem sto trzydzieści dziewięć satoshi i na Faucet Crypto zarobiłem dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt jeden satoshi. Dodatkowo zarobiłem po jednym satoshi mniej więcej na Up to Coin, GoBits, Earn Free, Free T R X i Claim Clicks, czyli tam te cztery satoshi chyba dodałem sobie do tego wyniku. No właśnie dlatego razem wyszło dwa tysiące siedemset trzydzieści siedem satoshi. Teraz jakieś dowody, a więc tutaj, nie wiem, czy to będzie widać, mam screena. Odpaliłem to sobie najpierw więcej tych kraników, ale ostatecznie z nich nie korzystałem.
I tak, mamy tu dziewiątą trzydzieści trzy, dwunastego listopada. Mam nadzieję, że to będzie widać, bo mój program dość słabo renderuje niestety przez komputer. Mam pięć tysięcy trzysta osiem satoshi. Przejdźmy dalej. Jak... Wait. A, pięć tysięcy trzysta osiem. A teraz jest pięć tysięcy czterysta czterdzieści siedem, czyli trochę ponad godzinkę później, bo nagrywam to po chwili przerwy. Czyli jak widzicie, to dało właśnie te sto trzydzieści dziewięć satoshi zysku. Teraz yy, Faucet Crypto cztery tysiące dziewięćset dwadzieścia trzy mamy tutaj. Yy, znaczy nie liczyłem tego po monetach, tylko po satoshi, czyli odjąłem od trzech tysięcy siedemset czterdzieści osiem, odjąłem te tysiąc sto siedemdziesiąt dwa satoshi sprzed godziny i wyszło właśnie dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt jeden satoshi. Myślę, że tego na Faucet Pay nie trzeba pokazywać, bo to tylko dwadzieścia satoshi, to nie robi raczej nikomu różnicy. No, więc w zasadzie to tyle z tych dowodów. Teraz tak. Tutaj mamy ogólnie, ile to wyszło i zdaję sobie sprawę, że jest to śmieszna kwota. Jak na godzinę pracy wyszło mi dwa złote i osiem groszy. Tak, jest to strasznie, strasznie mało. Jednak zwróćmy uwagę na to, że cena bitcoina to obecnie niecałe osiemdziesiąt tysięcy złotych. I zobaczcie. Jeśli mamy wykres bitcoina i cofniemy go sobie o pięć lat, to on w szczytowych momentach, on A T H miał na poziomie chyba dwieście sześćdziesiąt jeden tysięcy złotych, a teraz ma siedemdziesiąt sześć. To jest tam kilkukrotnie, e, kilkukrotna różnica, czyli no zobaczcie, e, jeśli tutaj, e, to jest dwa zero osiem, przy A T H to by było jakieś tam sześć, siedem, no parę złotych, a jeśli nadejdzie następna hossa, która w-, przebije poprzednie A T H, to, to będzie kilkanaście złotych nawet, więc, e, tak, wniosek jest z tego taki, że, e, na ten moment niekoniecznie opłaca się to robić z jednej strony, ale z drugiej, póki Bitcoin jest tak tani, e, to jakby dostajemy więcej satoshi za dane zadanie, więc, e, jeśli teraz będziemy zbierali satoshi i potem poczekamy na hossę, to będziemy mieli więcej tego, tych satoshi, bo po prostu, No jakby podczas hossy kraniki płacą mniej satoshi, wiadomo, bo cena bitcoina jest większa, więc by płaciły więcej, no to trochę nie ma sensu, nie? Tak jak na przykład CoinPayU teraz płacił na najlepszej reklamie Surf Ads dziesięć przecinek jeden satoshi. Już się te wszystkie reklamy wypełniłem tutaj. Wszystko jest. Więc trochę nad tym posiedziałem przez tą godzinkę. No więc tak, poza takim wnioskiem, że no jak nadejdzie hossa, to będzie to razy kilka, to jeśli ktoś nie ma co robić, ma nie wiem piętnaście, trzynaście, szesnaście lat, nie ma żadnej innej opcji takiej zarob- takiego zarobku lokalnego, nie może na przykład za pomoc rodzicom czegoś dostać, nie ma kieszonkowego, coś, no to w zasadzie to jest fajny sposób, żeby sobie dorobić. Ja zdaję sobie sprawę, że to jest śmieszna stawka i sam nie chciałbym za taką pracować, ale no ja patrzę na to akurat tak wierząc w kryptowaluty, czyli no ja wiem, że to będzie za rok, dwa warte przynajmniej kilka razy tyle. E, więc ogólnie e, też jest to fajna opcja dla osób, które nie mają jak kupić kryptowalut, żeby sobie tak pozbierać. Wiadomo, dwa złote no to nie jest za dużo, ale przez kilkadziesiąt dni można sobie zbierać i można fajnie właśnie jakąś tam już większą kwotę w tych kryptowalutach uzbierać bez żadnego kupowania tych kryptowalut. Więc mam nadzieję, że czegoś nauczył Was ten film. Jeśli ja miałbym powiedzieć, czy opłaca się tak siedzieć na tych kranikach cały czas, no to z jednej strony tak, a z drugiej niekoniecznie, bo no jeśli macie pracę załóżmy za piętnaście dwadzieścia złotych za godzinę, no to lepiej pracujcie właśnie za taką stawkę niż klikajcie w te reklamy, ale z drugiej strony patrzcie też przyszłościowo na kryptowaluty. Poza tym taka porada, jak widzicie na klikaniu zarobiłem dużo, dużo, dużo mniej niż na zrobieniu jednej, jedynej ankiety, więc to jest właśnie ta potęga ankiet, że przez klikanie przez te czterdzieści minut zarobiłem kilka razy mniej niż przez jedną ankietę wykonaną, kilka czy nawet kilkanaście razy mniej niż przez jedną ankietę wykonaną tam w dwadzieścia minut. Więc to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że podobał Wam się on. Jeszcze raz przepraszam za mój głos, ale jak mówiłem, jestem trochę przeziębiony. Dziękuję Wam za wyniki pod ostatnimi filmami. No i do zobaczenia. Cześć.